I kupił sobie konia. Słyszycie mnie? I kupił sobie konia. Jak kupował tego konia, to pyta hodowcy, czy to zwierzę jest łagodne. Hodowca cmoka językiem. Można powiedzieć pobożne nawet. Nie tylko łagodne, pobożne. A kiedy powiesz, Bogu niech będą dzięki, rusza z kopyta. Ale kiedy powiesz amen, zatrzymuje się natychmiast. Specjalne zwierzę. Więc pastorek wsiadł na konia, mówiąc, Bogu niech będzie, niech będą dzięki. I koń ruszył z kopyta przez prerię. I tak przez pół godziny zasuwał na tym koniu. I w pewnym momencie zobaczył przepaść przed sobą. I pastorek się wystraszył i zapomniał, jak się zatrzymuje konia. I zaczął się modlić modlitwą Ojcze Nasz. I kiedy doszedł do końca, powiedział Amen. Koń się zatrzymał. Na brzegu przepaści. I pastorek patrzy na dół i mówi, Bogu niech będą dzięki. Okej, to może jeszcze jeden, co? <clears throat> Pewien nauczyciel szkółki niedzielnej pyta się dzieci, gdybym, gdybym sprzedał swój samochód i wszystkie moje rzeczy, to czy poszedłbym do nieba? Dzieci mówią, nie, nie. A gdybym rozdał te wszystkie rzeczy ubogim, czy poszedłbym do nieba? Dzieci mówią, nie, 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 nie poszedłbyś do nieba. A gdybym codziennie sprzątał kościół, e, pielił ogródek sąsiadce, to czy wtedy bym poszedł do nieba? Dzieci mówią, nie, nie, wtedy byś nie poszedł do nieba. A gdybym wszystkim dzieciom dał cukierki i kochał moją żonę, to czy wtedy bym dostał się do nieba? Dzieci mówią, nie, nie, nie. To nie tak. I on się pyta, to co mam zrobić, żeby dostać się do nieba? I Jasiu podnosi rączkę, musisz umrzeć. Okej. To wystarczy tego na dzisiaj. <clears throat> Kochani, o czym mówiliśmy ostatnio? To moja woda? Chyba tak. O czym mówiliśmy ostatnio? Pamiętamy?
Tak, żeby w środku I teraz nie ma ściągi.
Ktoś pamięta?
Pamiętam, Moniczka ma dobrą pamięć.
<laughs>
Już wiem, mówiliśmy o, o tym, a żebyś mieć czas, żeby być w swoich komorach, żeby mieć czasu spędzać z Panem, żeby ten czas właśnie w ciągu, w ciągu całego tygodnia, żeby móc go wykorzystać pożytecznie.
Mhm. Amen.
No, dobrze, że się przypomniała ty nie, ja bym nie pamiętała, nawet się uczyła.
<laughs> Jak to praktycznie wygląda? Trochę lepiej?
Trochę lepiej, ale nie tak do końca dobrze. Ja mówię o sobie.
Jak trochę lepiej, to już dobrze. Żeby co tydzień było trochę lepiej, to jest super. My tak chcielibyśmy, żeby było od razu perfekt. Nie jest perfekt, ale jak jest coraz lepiej, to jest dobrze. Jak jest troszeczkę lepiej, to jest dobrze. Ja kiedyś myślałem tak, że musi być perfekt. Jak nie jest perfekt, to jest źle. Nie, Bóg inaczej myśli. Kiedyś pamiętam, byłem na jednej konferencji i jeden pastor opowiadał świadectwo i mówił o tym, że miał w zborze człowieka, który przyszedł i tak próbował zbliżyć się do Boga i mówi, przychodzi, mówi, pastorze, już nie piję dziesięciu piw, piję pięć piw dziennie. A pastor mówi, halleluja! Mi szczęka opadła i coś mi dało to do myślenia, że Bóg inaczej patrzy, nie? Ja bym zaraz pomyślał, chłopie, ty masz nie pić. A on mówi, nie, halleluja, z dziesięciu doszłeś do pięciu. Jest postęp. Jak jest postęp, to jest najważniejsze. Amen? Amen. To jak jest postęp w modlitwie, to jest najważniejsze. Myślę, że Bóg oczekuje tego od nas, żeby był postęp. Po troszeczkę coraz lepiej. Amen? Wyłączę mój cellphone, bo gdzieś tutaj coś pika już. <clears throat> Kochani, <clears throat> niedawno mówiliśmy na temat Abrahama. Pamiętamy? Mówiliśmy troszkę na temat Abrahama. A ojca wiary, który wypełnił to, co Bóg mu zlecił. A Abraham jest naszym ojcem wiary. Jest w pewnym sensie wzorem dla nas, jeżeli chodzi o wiarę.
Kochani, ale Abraham nie był idealny. Chociaż kiedy czytamy Nowy Testament, jak Bóg się wyraża o Abrahamie, możemy pomyśleć, że był idealny. Bo Bóg patrzy trochę inaczej niż my patrzymy. Bóg nie patrzy przez pryzmat naszych upadków, Bóg patrzy przez pryzmat naszych zwycięstw. Amen? Kochani, i Abraham był tego przykładem. I Bóg w cudowny sposób opisuje go w Nowym Testamencie, chociaż były kiepskie dni w życiu Abrahama. Pamiętamy Ismaela, pamiętamy, kiedy Abraham przyszedł do jednego kraju i bał się, żeby go zabili, że go zabiją z powodu jego żony, która była tak piękna, to mówi do niej, wiesz co, powiedz, że ty jesteś moją siostrą. Żeby uratować swoją skórę, wystawił żonę faraonowi. Dzięki Bogu, że Bóg wkroczył w akcję i nic się złego nie wydarzyło. I Bóg, znając Abrahama, w ten sposób jeszcze go ubłogosławił. Taki jest Bóg. Amen? Kochani, ale dzisiaj chciałbym mówić o, o czymś innym na temat Abrahama. E, otwórzmy sobie pierwszą księgę Mojżeszową i przeczytamy kilka wersetów. I rzekł Pan do Abrahama, <clears throat> początek dwunastego rozdziału pierwszej księgi Mojżesza. I rzekł Pan do Abrahama, wyjdź z ziemi swojej i od rodziny swojej i z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę. I werset drugi tego rozdziału. A uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił. I uczynię sławnym twoje imię, tak że stanie się błogosławieństwem. <clears throat> Werset trzeci. I będę błogosławił błogosławiącym tobie, a przeklinających ciebie przeklinać będę. I będą w tobie błogosławione wszystkie plemiona ziemi. Kochani, jakie słowo wam się uderza, w tych, uderza was w tych trzech wersetach? Jakie słowo? Błogosławieństwo. W tych trzech wersetach pięć razy się powtarza słowo błogosławieństwo, błogosławić. Kochani, Bóg jest Bogiem błogosławieństwa. Amen? Bóg jest Bogiem błogosławieństwa. Bóg się objawił Abrahamowi po to, żeby go błogosławić i żeby przez niego błogosławić innych. I taki jest Bóg. Kiedy Bóg objawia się w naszym życiu, objawia się po to, żeby nas błogosławić i żeby przez nas błogosławić innych ludzi. Amen? Kochani, to jest tak ważne. Chcia- chciałbym, żeby Duch Święty to wyrył w naszych sercach. Że Bóg się objawił w naszym życiu po to, żeby nas błogosławić i by, żeby przez nas błogosławić innych ludzi. Amen? Amen? Mariusz, amen? Amen.
Kochani, tak jak tu jesteśmy na tym miejscu, jesteśmy po to, żeby być błogosławieństwem jedni dla drugich. Bóg nam się objawił, żeby nas błogosławić i żeby przez nas błogosławić ludzi, których On stawia na naszej drodze życia. Żebyśmy byli dla nich błogosławieństwem. Amen? Kochani, to jest tak ważne stwierdzenie. Wierzę, że to jest taka świadomość, którą Bóg, Duch Święty chce, żeby zawsze była w naszym, ser- w naszym umyśle, w naszym sercu. Bóg stawia ludzi na mojej drodze życia, żebym ja był dla nich błogosławieństwem. W taki czy w inny sposób, ale żebym ja był dla nich błogosławieństwem. Amen? Kochani, i kiedy Bóg objawił się Abrahamowi, Abraham rozpoczyna swoją wędrówkę z Panem Bogiem. I, i Bóg miał dla Abrahama plan, kon- konkretny plan. I czy, mówiliśmy dwa tygodnie temu, że Abraham stawiał pewne kroki wiary, wzrastał w wierze, aż doszedł do takiego miejsca a, sukcesu, miejsca, kiedy schodził pełen wiary z tej ziemi. A, I wiemy, że to było takie sukcesywne, że wytrwał w wierze przez tyle lat. Bóg dał mu obietnicę, która się wypełniła po kilkudziesięciu latach. I jest napisane, że on nie zwątpił w tą obietnicę. I w jaki sposób to się stało? Mówiliśmy dwa tygodnie temu, że Abraham stawiał kroki, że to nie było tak, że te osiemdziesiąt czy ileś tam lat, które minęło od chwili obietnicy do chwili, kiedy obietnica się wypełniła, to nie były takie lata, że Abraham sobie siedział przed telewizorem, zmieniał program i czekał, no Boże, kiedy to się wypełni. To nie było tak. Abraham stawiał kroki wiary, wzrastał w wierze. Przez oddawanie Bogu chwały, przez uwielbienie Boga, przez dziękczynienie. I czytamy o Abrahamie, że Abraham składał ofiary, budował ołtarze, składał ofiary dziękczynne Bogu. I to jest niesamowite, kiedy czytamy o Abrahamie, zachęcam wszystkich, żebyśmy sobie na nowo czytali o Abrahamie, ja zacząłem na nowo o nim czytać, że Abraham budował ołtarze. Były ołtarze w jego życiu, kiedy on składał ofiary dziękczynne Bogu. Kochani, ale było coś jeszcze szczególnego, w jaki sposób Bóg a, jakby pomagał Abrahamowi pamiętać o tym, co on zaplanował do jego życia, po to, żeby to, co on zaplanował do jego życia, mogło się wypełnić. Kochani, chciałbym dzisiaj mówić troszeczkę na temat fotografii. Mamy tu kilku fotografów zawodowych na tym miejscu. Moniczka jest pierwsza. Tania jest pierwsza, tak? Moniczka jest druga. O. Kochani, wierzę, że Bóg zbudował człowieka, że człowiek pamięta obrazy.
My pamiętamy rzeczy obrazowo. Czasami do mnie ktoś zadzwoni, jakiś klient i mówi, słuchaj, chcę się z tobą spotkać, masz G P S? Ja mówię, nie mam, ale powiedz mi, gdzie, gdzie, gdzie jest twój, twój office, ja tam podjadę. On mówi, okej, to pojedziesz cztery oh one'em, dojedziesz do Youngu, pierwsze, pierwsze światła w lewo, pierwszy stop w lewo, później do końca ulicy w prawo i później do końca ulicy i w lewo i w, i, i w prawo i tam jest numer taki i taki. I wiecie co? Kiedy ktoś do mnie mówi, ja rejestruję tak jak, to, jak zdjęcie, nie? Tak jak G P S umyślę. I myślę, że mamy taką, taką zdolność. Człowiek ma taką zdolność. Może nie pamiętam u wszystkich nazw ulic po drodze, ale wiem, tu będzie stop, tu będzie to, tu będzie to, tu będzie to, tu do końca, tu w prawo i mam picture. I w moim umyśle jest mapa i jadę. I dojeżdżam. Nie może być to za długa mapa. <laughs> Ale generalnie, wiecie, Toronto nie jest takie wielkie, żeby można, nie można było tam dziesięć skrzyżowań zapamiętać. Wszystko jest w kratkę. Kochani, i my mamy taką zdolność. Czasami myślimy o czymś, coś gdzieś położyliśmy w domu i próbujemy sobie przypomnieć obraz, gdzie ostatni raz to mieliśmy. I, i, i przypominam się, okej, tam na półce po prawej stronie leży. Prawda? Mamy taką zdolność pamiętania obrazami. I myślę, że Bóg nas, to stw-, nas stworzył takimi i że Bóg chce to używać w naszym życiu. Amen? Kochani, i to jest ważne. I wierzę, że w taki sposób Bóg do nas chce mówić. Zobaczcie, kiedy Bóg e, powołał Abrahama, e, jest napisane już później, kiedy odłączył się on z Lotem, od Lota, swojego e, bratanka. W wersecie czternastym jest napisane: i rzekł Pan do Abrahama po odłączeniu się Lota od niego, podnieś oczy swoje i spojrzyj z miejsca, na którym jesteś, na północ i na południe, na wschód i na zachód. Bo całą tą ziemię, którą widzisz, dam tobie i potomstwu twemu na wieki. Podnieś oczy swoje i spójrz z miejsca, na którym jesteś, na północ, na południe, na wschód i na zachód. Zobaczcie, Bóg do niego mówi, ale nie mówi, słuchaj, tą ziemię ci daję. Bóg mówi nie. Otwórz swoje oczy i spójrz. Spójrz tam, spójrz tam, spójrz tam i spójrz tam. Bóg kazał mu patrzeć. Spójrz na tą ziemię i kiedy patrzysz na tą ziemię, pamiętaj, że ja ci daję tą ziemię. Musisz ją widzieć. Spójrz na nią, patrz się na nią. Kochani, dalej Bóg mówi, a, Bo całą tę ziemię, którą widzisz, dam tobie i potomstwu twemu na wieki. Patrzcie na moją obietnicę. Okay? Dalej Bóg mówi w wersecie, porównuje je potomstwo do prochu ziemi. Spójrz na proch ziemi. Jesteś w stanie policzyć? Na przykład piasek jesteś w stanie policzyć? Takie będzie twoje potomstwo. Więc Bóg do niego mówi obrazami. I Bóg jakby przez obrazy mówi do niego. Dlaczego? Dlaczego czy człowiek lepiej zapamięta obrazy niż tylko słowo? Słowo i obraz, kiedy idą razem, jest, człowiek bardziej pamięta. Jeżeli bardziej pamięta, jest w stanie bardziej nosić to w sercu. Kiedy słyszy i kiedy widzi. Amen? Kiedy słyszy i kiedy widzi. Kochani, i wierzę, że w taki sposób Pan Bóg do nas mówi i chce mówić. I wierzę, że dzisiaj chcę mówić bardzo krótko, ale że Bóg chce, żeby nasze serca były otwarte na to, co On nam pokazuje wokół nas każdego dnia. Przejdziemy do wersetu piętnastego. Kiedy, kiedy Pan Bóg spotyka Abrahama ponownie, po już wypowiedzeniu tej obietnicy mija krótki okres czasu, kiedy Bóg mówi, że będzie pomnażał go, że będzie dał mu potomstwo. Mija krótki okres czasu i prawdopodobnie Abraham był taki jak my. Kiedy Bóg mówi, on myślał, że następny dzień już to będzie. Był w tej kwestii był bardzo do nas podobny. Bo mija jeden rozdział i kiedy Pan Bóg znów mu się objawia, Abraham mówi, no tak, chwileczkę. Panie Boże mój, co mi możesz dać, gdy ja schodzę bez, bezdzietny, a dziedzicem domu mojego będzie Elier z, Dama, z, Dam, z Damaszku? Przecież nie dałeś mi potomstwa, więc mu, e, mi potomstwa, więc mój domownik będzie dziedzicem moim. Abraham użala się przed Bogiem, że zaraz, zaraz, chwileczkę, tu była obietnica, minęło pięć sekund i nic nie ma. Gdzie jest mój potomek? Gdzie jest ten, którego mi obiecałeś? I Pan Bóg mówi coś, coś takiego do niego. Werset, e, werset piąty piętnastego rozdziału. Potem wyprowadził go na dwór i rzekł: spójrz ku niebu i policz gwiazdy, jeśli je możesz policzyć. I rzekł do niego: tak liczne będzie potomstwo twoje. Zobaczcie, Pan Bóg do niego mówi Ale nie tylko mówi, mówi chodź, chodź na dwór. Chodź Abraham na dwór. Wyszedł na dwór, podnieś głowę. Licz. Więc Abraham staje i zaczyna liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Już się pogubił w końcu. Ileż tych gwiazd? Te liczyłem? Te liczyłem, a tamtych nie liczyłem. Wiecie, jak, jak jest piękne niebo, jak możesz policzyć gwiazdy? Nie jesteś w stanie. I Bóg mówi, takie będzie potomstwo twoje. Kochani, wiecie, dlaczego Bóg tak mówi? Bo każdego wieczoru, kiedy Abraham zasypiał, mógł spojrzeć w niebo i powiedzieć, takie będzie potomstwo moje. Miał obraz. Miał obraz. I obrazy od Boga pomagają nam. Kiedy Bóg nam daje obrazy, to nam pomaga, aby słowo, które Bóg nam dał, mogło żyć w naszych sercach. Amen? By to słowo, które Bóg nam dał, mogło żyć w naszych sercach. Kochani, i wierzę, że Bóg w taki sposób chce do nas mówić, żeby nasze serca jakby były otwarte na codzienną rzeczywistość i żebyśmy mogli w codziennej rzeczywistości słyszeć rzeczy od Boga. W różnych sytuacjach, kiedy się znajdujemy, w pracy, w szkole, gdziekolwiek jesteśmy, w różnych relacjach. Kiedy patrzymy na różne rzeczy, które się dzieją wokół nas, wierzę, że Bóg przez te rzeczy chce mówić do naszego życia. Kiedy nasze serca są otwarte. I to jest niesamowite. Bóg może do nas mówić w, w tak różnoraki sposób, kiedy nasze serca są otwarte i są Go w stanie słyszeć. Bo Bóg chce mówić do nas. Bóg chce mówić do nas przez bajki. Może to, co teraz mówię, dla niektórych będzie herezją, but Bóg chce mówić do nas przez różne filmy. Ja pamiętam, oglądałem taką bajkę kiedyś o takim koniu. Jak on się nazywa? Spirit. Spirit. Wiecie, to jest niesamowita bajka. Ja byłem tak zbudowany po tej bajce, popatrzyłem na tą bajkę i na tego konia i cały czas widziałem, jak Bóg chce, żeby wyglądało moje życie. To było niesamowite. Kiedy nasze serca są otwarte w bajkach, Bóg może mówić do nas przez bajki, przez, przez, przez każdą sytuację, która jest wokół nas. I pamiętam, jak skończyłem, oglądałem chyba kilka razy ten film, i za każdym razem przeżywałem Bożą obecność. I mówię, Boże, to jest to. I, i, i wiedziałem, że Bóg mówi do mnie, że taki mam być jak ten koń.
Że za wszelką cenę wolny, żeby kochać innych ludzi. Wolny dla Chrystusa. Niezwiązanym pętami, systemami. Wolny dla Niego. Za wszelką cenę. I dla mnie było wow. Kochani, Bóg chce do nas mówić w taki sposób. Kiedy nasze serca są otwarte. Kiedy widzimy różne sytuacje na każdy dzień. Bóg chce do nas mówić. I to jest niesamowite, kiedy nasze serca są otwarte. Wiecie, taki codzienny dzień z Jezusem może być naprawdę fascynujący, kiedy nasze serca są otwarte, by widzieć, by pozwolić Jemu, żeby On nam pokazywał. Kochani, ja wierzę, że takie nastawienie serca wprowadza nas do, do wyższego poziomu. Że jakby pierw Bóg zaczyna nam pokazywać w zwykłych, naturalnych sytuacjach. Zobacz na tą sytuację. Ja nie chcę, żeby tak wyglądała. Zobacz, jak możesz to zmienić. Tak możesz to zmienić. A widzisz ta relacja? Ja chciałbym, żeby ta relacja wyglądała tak, jak ta relacja. Ok? Wchodzisz do jakiegoś miejsca i mówisz, wow, tu jest tak i tak. A Bóg mówi, ja chcę, żeby tak było w twoim życiu. Wiecie, takie zwykłe, proste rzeczy. Nagle znajdujesz się w miejscu, gdzie widzisz, że Boża miłość się porusza i nagle Bóg mówi, ja chcę, żeby tak było w twoim życiu. Widzisz to? Ja mówię, widzę. Ja chcę, żeby tak było w twoim życiu. Pamiętam, kiedy, pamiętam, kiedy wszedłem do jednego kościoła i mówię, wow, Boże, jak, jak, jak to jest, jaka to jest ponadnaturalna Boża miłość. A Bóg mówi do mnie, ja chcę, żeby tak wyglądało w twoim kościele. Ja mówię, tak, Panie, mam obraz, wiem, co chcę. Wiecie, to jest tak potrzebne. Widzisz małżeństwo, twoje kuleje, nagle Bóg ci stawia małżeństwo i widzisz zdrowe, kochające się małżeństwo i Bóg mówi do ciebie, tak chcę, żeby wyglądało twoje. I ty masz picture i, i idziesz z tym do twojego małżeństwa i zaczynasz budować, mając picture, bo Bóg do ciebie powiedział, dał ci wzór, dał ci obraz. Amen? To jest tak ważne. Widzisz ludzi, którzy mają sukces w tym i bądź otwarty, bo Bóg może ci pokazać, tak chcę, żeby wyglądał, wyglądał twój sukces, tak jak tych ludzi. Ucz się od nich. Weź to i weź na swoje podwórko. Kochani, kiedy nasze serca są otwarte, żeby słuchać, co Bóg ma do powiedzenia. Nie znaczy, że każdy dobry picture będzie twoim picturem, bo Bóg ci wcale nie, tego nie musi mówić. Ale Bóg powiedzie, ten obraz jest do twojego życia, a ten nie jest, mimo że jest dobry. Ale tamten jest do twojego życia. Weź go, zastosuj. Ja ci pomogę, będę z tobą. Widzisz, jak to wygląda? Tak może wyglądać w twoim życiu. Kiedy serce jest otwarte. Kiedy serce chce zmiany. Kiedy serce chce więcej Boga i Jego harmonii w życiu. Jego działania w życiu, Jego poruszania się w życiu. Jego łaski, Jego przychylności. Wierzę, że Bóg chce mówić do nas przez obrazy.
I to mogą być obrazy, które zobaczymy wśród niewierzących ludzi, którzy Boga, Boga w ogóle nie znają. Bóg może powiedzieć, słuchaj, tak chcę, żeby to wyglądało u ciebie. Amen? Amen? Nie myślę, że wszyscy łapiemy, o, o czym mówię dzisiaj. Ale kochani, wierzę, że Bóg tak działa. Bóg wiele razy pokazywał to do mojego życia. W różnych, różnych okolicznościach. Ja tak chcę, żeby to wyglądało. Czuję smak tego? Mówię, tak, Panie, ale ja tego nie rozumiem. Nie musisz rozumieć. Zobacz, jak to wygląda. Ja tak chcę, żeby było w twoim życiu. Amen? Kochani, wierzę, że to wprowadza nas. Co robią obrazy? Obrazy sprawiają, że my pamiętamy bardziej. Bóg chce, żebyśmy pamiętali to, co On do nas mówi. Wierzę, że dlatego używa obrazów. Czasami ktoś przekazuje słowo, czasami pytam się Ulcik, ona mówi jakie słowo. Ulcia, wiesz, o czym mówiłaś? Nie wiem. Otworzyła usta, powiedziała. Okej, ale kiedy Bóg mówi do nas obrazy, to jest po to, żebyśmy je pamiętali. Żebyśmy je pamiętali na długo, żebyśmy nosili je w sercu po to, żeby nam pomogły dojść do dnia, kiedy one się wypełnią w naszym życiu. O wiele łatwiej nam nosić obrazy niż tylko słowo. Bóg wie, w czym się poruszamy najbardziej, ale obrazy są niesamowitą rzeczą. Amen? I wierzę, że kiedy my się uczymy łapać Boże obrazy i z Duchem Świętym brać je i stosować w naszym życiu, Bóg wprowadza nas wyżej. Bóg wprowadza nas wyżej. Zobaczcie, ile razy Bóg mówił do Abrahama, spójrz, patrz się na ziemię, patrz się na niebo, patrz się na kraj, patrz się na tamto. Aż w końcu doszedł Bóg z Abrahamem do pewnego miejsca, a, o którym czytamy w piętnastym rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej, że Bóg objawił mu się w taki bardzo ponadnaturalny sposób, kiedy zawarł z nim przymierze. Kazał Bóg porozcinać zwierzęta, położył zwierzęta Bóg e, e, Abraham wokoło, nagle zasnął i Bóg przyszedł do niego i objawiał mu się w bardzo ponadnaturalny sposób. Kiedy, kiedy, kiedy Abraham widział piece dymiące się i tak dalej, nie będziemy wchodzić w to, ale było to bardzo głębokie, ponadnaturalne objawienie, które, które Abraham zobaczył. Zobaczył Boga w taki sposób, jaki go nie widział wcześniej. Kochani, ja myślę, że my w sferze objawienia z Bogiem my wzrastamy. My wzrastamy. Idziemy coraz wyżej i wyżej i wyżej. Panie, ale wierzę, że to, o czym przed chwilą mówiłem, codzienne szukanie Boga, który chce mówić do nas przez obrazy, jest bardzo, bardzo ważną rzeczą. Taka postawa serca.
Na każdą chwilę, Boże, a co chcesz mi pokazać? A co chcesz mnie nauczyć? Boże, co chcesz, żebym zapamiętał? Boże, co chcesz, żebym się nauczył z tej sytuacji? Boże, chciałbyś coś do mnie prze-, po-, przez to powiedzieć? Wiecie, to jest, to jest nastawienie serca. Chodzisz z Bogiem i po prostu jesteś otwarty, że On we wszystkim do ciebie mówi, że On w każdej chwili, w szkole, w relacjach, w pracy, gdziekolwiek, że Bóg do ciebie chce coś powiedzieć. Że Bóg chce coś, coś ciebie nauczyć. I to jest postawa serca. I kochani, kiedy mamy taką postawę serca, Bóg nie milczy. Bóg nie milczy. Amen? Kochani, wierzę, że im bardziej się tego nauczymy, tym nasze życie chrześcijańskie będzie coraz bardziej ekscytujące. Nigdy nie wiesz, co się może wydarzyć. Nigdy nie wiesz, co Bóg może do ciebie powiedzieć. Nigdy nie wiesz, co jest za zakrętem. Wchodzisz tam i Bóg mówi, a teraz będzie to, a teraz będzie tamto. Kochani, ja wierzę, że do takiej relacji Bóg nas pociąga. I ona zależy od postawy naszego serca. Od nastawienia naszego serca. Jak nasze serce jest nastawione? Na co nasze serce jest nastawione? Czy na Niego? Czy na samych siebie? Jeżeli na Niego, będziemy brali od Niego. Amen? Wierzę, że chrześcijaństwo, tak naprawdę praktyczne chrześcijaństwo jest to takie jest codzienne obcowanie z Chrystusem. Codzienne, codzienne, proste życie z Chrystusem. Mamy tendencję oczekiwania wielkich rzeczy i one, mamy oczekiwać ich. Amen. Ale do wielkich rzeczy dochodzimy przez małe, codzienne rzeczy. Małe, codzienne życie. Takie, to nie, małe w cudzysłowie, to nie jest małe, to jest cudowne, że w tych małych rzeczach możemy być z Bogiem. Że przez te małe rzeczy Bóg może do nas mówić. Kiedy serce jest otwarte. Kiedy serce oczekuje tego. Amen? Kochani, Bóg chce mówić do nas. Przez codzienne obrazy, codzienne sytuacje. Bóg chce mówić do mnie, do każdego z nas. Amen? Wstaniemy może?